Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie na nowym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Pichcenie. Mam papryczkę chili. Dzisiaj Wam dam taki przepis na ostrą fasolkę, kochani. Będziecie chcieli, to sobie zrobicie, tak jak ja, nie będziecie chcieli, to mam Was w nosie. <laughs> Także bierzemy chili i puszkę fasoli. Fasolkę sobie możemy już do woka tutaj przełożyć. Farmazonka Stewart tutaj Wam gotuje. Nie mam dobrego ustawienia kamery, ale olewamy to. Fasolka biała w tym układzie. Yy, idzie hop do woka. Na masełku ją podsmażamy. Podsmażamy ją na masełku, kochani. I następnie do tej do fasolki dodajemy mm, dodajemy czosnku dużo. Jak macie taki normalny, to normalny, jak nie, to taki szybki sypany, ekspresowy. I pieprzu również dodajemy, kami na przykład. Ciach. Najlepsza do tego jest oliwa z oliwek, ale ponieważ nie mam, kochani, i mam y, natomiast y, z pestek moreli, to dam troszeczkę z pestek moreli, aczkolwiek ona mi tutaj trochę tak zasłodzi tę tą fasolkę, ale to w przepisie ma być oliwa z oliwek, taka fajna. No, potem y, chili myjemy. Tu moje piri piri już czekają na potem inną potrawę. I kroimy sobie tą chili. Tylko trzeba najpierw znaleźć nożyk odpowiedni. E, fajną chili możecie znaleźć, kochani, w Biedronce. Ciuch, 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 farmazonka z nożem. W Biedronce na sztuki. Tutaj e, akurat mogę polecić, że ta chili jest świetniasta. No i y, dodajemy tą chili tutaj do tej fasolki. To jest świetna potrawa, taka też bardzo syta.
I mieszamy sobie łyżeczkę taką ładną, na przykład silikonową serduszka i zapitalamy tutaj sobie tam. Czyli tutaj dajemy gaz. Może jeszcze troszkę tego czosnku damy, bo czosnek tutaj robi najlepszą robotę, kochani. Mam jeszcze chili taką w proszku, ale nie wiem, czy nie przesadzę jak tam. No i w związku z pokazuję, jak tutaj się tutaj ten. No i to mamy taką sobie fasolkę. Jeszcze tu mam sól taką fajną, już Wam tu pokazywałam na zdjęciu. To jest sól kamienna, taka himalajska, naturalna. Ona kosztuje pół kilo dwadzieścia pięć złotych, ale się jak najbardziej opłaca, bo no właściwości zdrowotne i nie jest ona zanieczyszczona, kochani, tak jak taka sól normalna za dwa złote. Czy ile to teraz sól kosztuje, nie wiem. Mieciu, proszę nie przeszkadzać. No i ja ją tu mam przesypaną do, do młynka. I poczekaj ta, bo muszę to jakoś zrobić i tutaj mnie teraz przyłożyć. I ją tutaj muszę dodać, bo tu wszystko musi grać. I żeby wszystkie smaki, kochani, są wyraźne już mieć, to jeszcze możecie do tego sobie wcisnąć limonkę. Limonkę y, powinien każdy mieć y, zawsze w kuchni, ponieważ ona sprawia, że nasza elektryczność dobrze działa, więc y, elektryczny ludek nasz szybciej lecimy do tego, co chcemy, nie? Więc słuchajcie, tą limonkę praktycznie ja walę do wszystkich potraw możliwych, które pasuje. I po pół limonki takiej tutaj sobie dajemy. No i se dalej depcimy to. I to jest taka moja farmazońska świetna fasoleczka. Tu coś, jakieś z limonki dupka jakaś wpadła, trzeba wyrzucić. No mówię, z oliwą z oliwek, jak na przykład się najpierw podsmaży, bo ja tu na masełku, i potem oliwę z oliwek doda na koniec do takiej fasolki, to jest normalnie, ach, kochani, normalnie przyjemność całą parą. Także mm, to spróbuję. No mega fajne. Ale szczerze to można by było jeszcze zaryzykować tą chili taką sypaną, bo a co? Lecimy z koksem takim.
Bo to ma być fasolka z mocą. Pycha. No i do tego, kochani, będą ziemniaczki, będą ogóreczki kiszone, pokrojone w paseczki i potem będę miała na, na deser banany prażone z płatkami owsianymi, z kakao. To jest taki deser końcowy, bo dzisiaj owocki już były inne. No. To tyle. Farmazonki, trzymajcie się, miłego weekendziku, kocham was i buziaczki.